Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni kropka p l. Dzisiaj nauczymy się, jak dodawać i odejmować półsłupki oczka. Jak inaczej, jak powiększyć albo zmniejszyć daną robótkę. E, zaczniemy jednak od jednej bardzo ważnej kwestii, jaką jest liczenie oczek, gdyż bez tego nie ruszymy dalej. Zacznijmy oczywiście od naszego już podstawowego jakże łańcuszka. Ale dzisiaj będziemy już konkretnie liczyć oczka, no bo inaczej nie ruszymy dalej. Zaczynamy więc robić łańcuszek i dzisiaj już konkretnie liczymy. Ja ym, chciałabym zrobić coś niezbyt szerokiego, czyli powiedzmy na dziesięć półsłupków. Dlatego zaczynam robić łańcuszek i liczę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. No i normalnie ktoś by myślał, ok, mamy dziesięć oczek łańcuszka, więc dalej pewnie będziemy mieli dziesięć półsłupków, dziesięć słupków, dziesięć słupków podwójnych i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, nie, to nie jest tak. Teraz musimy pomyśleć, czym będziemy chcieli przerabiać e, nasz, e, nasz szalik, naszą e, maskotkę, cokolwiek będziemy robić. Naszą robótkę. Ujmijmy to w proste słowa. Więc ja powiedziałam, że zrobię półsłupkami. Więc dodaję jedno oczko, ponieważ półsłupek jest niski i nie wymaga jakiejś dużej wysokości. Dodajemy więc jedno oczko powyżej tego, ile chcemy zrobić na danym rzędzie półsłupków, tak jak już mówiłam. Z tym jednym wychodzi nam, że mamy jedenaście. I teraz, tak jak to zwykle bywa przy półsłupkach, nie przerabiamy pierwszego oczka, tylko drugie. I ten dodatkowy, dodatkowe oczko łańcuszka e, będzie nam stwarzało taki e, pozorny półsłupek jako początek naszego rzędu. Więc robimy e, nasz półsłupek. Przewijamy, wiadomo, i mamy. I dzięki temu e, początek jako tako wygląda.
Chcemy przerobić rząd dziesięcioma, ale teraz słupkami, a nie półsłupkami. Dlatego musimy dorobić dwa oczka, czyli dziesięć plus dwa, czyli wychodzi nam dwanaście. Zasada jest prosta przy każdym większym słupku, czyli tu jest słupek, później jest słupek pojedynczy, podwójny, ile tam chcemy. O tym się nauczymy później, ale chodzi o podstawowe liczenie. Czyli jeżeli my chcemy teraz zrobić słupek, no to musieliśmy dodać dodatkowo dwa oczka. I teraz, tak jak przy półsłupku zaczynaliśmy na drugim oczku, tak przy przerabianiu słupkami zaczynamy dopiero na trzecim, czyli nie tu, nie tu, tylko tu. Czyli przerabiamy tutaj dopiero. Aha, no tak, mieliśmy półsłupki, słupki mieliśmy robić, dobra. To się wytnie. Przerabiamy. Nawijamy, wbijamy, nawijamy, przeciągamy, przeciągamy i mamy. Oczywiście przy przerobieniu całości będzie to widać y, dużo lepiej. Ok. Przerobiliśmy cały rząd naszych słupków. W trakcie oczywiście e, warto liczyć. Ja to zrobiłam tak na szybko e, i można łatwo policzyć, że jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. E, Tutaj jest na początku e, ten nasz, e, te nasze oczka łańcuszka plus pierwszy słupek. Zaczynając kolejny rząd, e, to już mówiłam na poprzednich lekcjach, robimy tak samo dwa oczka. Jedno oczko i drugie oczko. Odwracamy i przerabiamy kolejny rząd. Ok, mamy przerobiony nasz rządek, naszą, nasz łańcuszek półsłupkami. Teraz kolejny, oczywiście łatwo można policzyć, ile ich mamy, więc liczymy oczka, czyli tu mamy dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć. Mamy dziesięć półsłupków w rzędzie. Teraz chcemy na przykład dorobić i zrobić z tego dwanaście. Oczywiście w zależności od schematu albo waszego pomysłu dorabiamy w danym momencie, czyli albo na brzegu, albo na środku. To już będzie zależało tak naprawdę od tego, co będziecie robić.
Bierzemy więc końcówkę, dorabiamy oczywiście oczko, przekładamy. No i teraz jedziemy. Ja sobie wymyśliłam, że ja na piątym yy, półsłupku dorobię dodatkowy półsłupek. A więc robimy, liczymy. Jeden, przerabiamy jeden, przerabiamy kolejny, mamy drugi, robimy trzeci, czwarty, mamy już cztery przerobione i na tym piątym dorobimy półsłupek. To jest naprawdę bardzo łatwe. Więc robimy jeden, mamy piąty przerobiony, ale chcemy powiększyć tutaj w tym momencie naszą, naszą pracę, nasz udzierg. I w tej samym, w tym samym oczku dorabiamy drugi półsłupek. Dokładnie w tym samym, w którym przerobiliśmy piąty, robimy szósty. Uwaga. I dorabiamy. Jeśli spojrzymy dokładnie, widać, że tu były robione pojedyncze, a w tym miejscu mamy przerobione dwa. W kolejnym też przerobimy dwa, więc wbijamy, przerabiamy i dokładnie w tym samym wbijamy jeszcze raz i jeszcze raz przerabiamy. Znowu widać, że są przerobione dwa. Do końca jedziemy już pojedynczo. Odwracamy. Widać, że zrobiła nam się taka śmieszna górka, a to dlatego, że dodawaliśmy jakby e, dwa pod rząd, dwa razy pod rząd dodawaliśmy do włóczki oczka. E, przy kolejnym przerobie tak naprawdę ona z czasem zniknie i nie będzie jej widać, e, ale teraz z łatwością możemy policzyć, że nie mamy już dziesięciu oczek do przerobienia, a powinno być dwanaście. E, liczymy nasze pętelki, nasze oczka. Więc mamy tak, tu widać, tu jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Czyli sukces, udało nam się dodać oczka. Możemy sobie przerobić, żeby to troszkę wyprostować.
Przekładamy. No nadal jest, no wiadomo, no dwa pod rząd to jednak e, troszkę wyszło, ale uwierzcie mi, że z czasem to się w miarę wyprostuje i też będzie tak samo jak tutaj. No dobra, no ale wkurza nas i nie chcemy tego jednak. Więc teraz odejmiemy te dwa oczka. Oczywiście możemy je zrobić w dowolnym miejscu, w którym tylko chcemy, albo podpowiada nam dany schemat. Ale my odejmiemy konkretnie w tym momencie, w którym dodawaliśmy. Więc przerabiamy cztery pierwsze oczka. Jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz będziemy odejmować oczka. Ogólnie są dwie szkoły odejmowania oczek. Pokażę Wam oczywiście obydwie, ale ja robię tylko jedną z nich. Na początku robiłam jedną, a później <laughs> zaczęłam i przeniosłam się na tą drugą, więc zaczynajmy. Pierwsza szkoła mówi tak, że wbijamy w oczko kolejne włóczkę, znaczy włóczkę mówię, szydełko. Wbijamy i przeciągamy, nawijamy na, i przeciągamy jedną nitkę. Zostawiamy ją na szydełku i przeciągamy, wbijamy w kolejne oczko, czyli tak jakbyśmy chcieli jednak te dwa złączyć. Wbijamy w kolejne oczko e, i również nawijamy i przeciągamy. Mamy trzy, trochę to wygląda jak nasz półsłupek nawijany. Teraz nawijamy na szydełko i przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. Dzięki temu z dwóch oczek zrobiła nam się jedna pętelka tylko. Czyli z, odjęliśmy oczko, tak? Zredukowaliśmy je, też tak można powiedzieć. No a na następnym też mieliśmy rozszerzenie, więc kolejny raz robimy e, odjęcie oczek. Czyli tak samo wbijamy w nasze oczko, nawijamy włóczkę i wyciągamy jedną nitkę. Wbijamy w kolejne oczko, znowu nawijamy i wyciągamy i mamy dwie plus nasze oczko, które było z poprzedniego półsłupka. Nawijamy, przeciągamy i mamy znowu zmniejszenie. Do końca już przerabiamy normalnie.
Yy, żeby sprawdzić, czy nam się na pewno udało. Oczywiście teraz już będzie tutaj taki garbik, bo tu było rozejście i zejście. Możemy oczywiście przeliczyć, czy mamy mniej oczek. Zredukowaliśmy dwa oczka, więc powinno być ich dziesięć. I liczymy. Dwa. Tego nie liczymy, bo to jest już nasze zaczęcie jakby kolejnego rzędu. Liczymy. dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć. Czyli udało nam się zredukować dwa oczka. Oczywiście jak sobie porozszerzamy, to to się powinno w miarę wyprostować. Tak, to była pierwsza, e, pierwszy sposób na odejmowanie oczek. Teraz pokażę Wam drugi. E, żeby Wam to pokazać, spruję ten rząd i pokażę Wam tak samo w tym samym momencie. Zaczynamy więc od rzędu, tak jak mieliśmy. I tak samo przerabiamy cztery oczka i na środku zredukujemy. Oczywiście to może być w każdym innym miejscu, to jest taki mój przykład. I teraz pokażę Wam drugi sposób na odjęcie oczek. Będzie on wyglądał troszkę inaczej. Wybierzecie sobie taki, który Wam się na początku łatwiej robi. To wygląda następująco. Mamy tutaj dwie nitki, takie podwójne i zazwyczaj się wbijamy w całość. Ale przy tym, przy tej redukcji wbijamy się tylko w jedno, tak zwane w pierwsze oczko, pierwsze przednie oczko, tak? Widzicie to? Nie wchodzę w taki sposób, czyli w całość, tylko wchodzę jakby w połowę. O, w taki sposób. I nic nie nawijając, zarzucam szydełko tak, że wbijam się w kolejne oczko. Dzięki temu mam tutaj trzy. Teraz dopiero nawijam, przeciągam przez obydwa oczka, co nie zawsze jest łatwe. Na początku jest to trudne, bym powiedziała. Przeciągnęłam przez te dwa, nawijam jeszcze raz i dokończam mój półsłupek. Dzięki temu redukcja wygląda troszkę inaczej. Przy maskotkach jest mniej widoczna, wygląda bardziej estetycznie. Oczywiście powtarzamy, pokazuję Wam jeszcze raz. Wbijamy się w połowę, czyli tylko w przednie oczko. Hop. I zarzucając jeszcze raz szydełko, wbijamy się w kolejne, również tylko przednie oczko. Teraz mamy trzy nitki. Nawijamy. Przeciągamy przez obydwie. Można to zrobić na raty oczywiście. Jedna i dopiero druga.
I teraz dokończamy nasz półsłupek, nawijając i oczywiście przeciągając przez dwie pętelki. Myślę, że to nie jest aż takie skomplikowane, ale dla e, pewności pokażę Wam jeszcze raz, tak? Więc wbijamy się w przednie oczko, tak? Możemy sobie pomóc zawsze jakoś. Wbijamy się w drugie przednie oczko, kolejnego tutaj, naszego przerobionego półsłupka. Nawijamy, przeciągamy na raty albo w całości, ja wam pokazuję na raty też. I przeciągamy i hop, i mamy. Tu możemy sobie już te dwa oczka przerobić. Teraz przez to, że zmniejszyłam aż trzy razy, powinnam mieć dziewięć przerobionych mm, oczek, znaczy oczek do przerobienia, tak? Czyli takich do, od półsłupków. Więc liczymy. dwa, cztery, sześć, osiem i tu jest na końcu nasz dziewiąty. Mam nadzieję, że nie było to zbyt trudne, ale myślę, że z czasem wyda Wam się to proste i szybkie rozwiązanie. Wiadomo, podstawa to ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć, nie robić na początku nic konkretnego, tylko po prostu wyrobić sobie, wiadomo, przerabianie oczek półsłupkami, zmniejszanie, dodawanie, bawienie się, tak żeby po prostu no, zrozumieć i nauczyć się podstaw.
Mam nadzieję,
Że podobał Ci się mój film. Subskrybujcie, dajcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Pa!